Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w karcie dnia na poniedziałek czternastego grudnia. I już mamy prawie połowę grudnia, za chwilę święta. Mam nadzieję, że weekend minął Wam świetnie. Podejrzewam, że większość ludzi go spędziła na sprzątaniu albo myciu okien, nie? No, <laughs> znam ten klimat. Słuchajcie, co ja wylosowałam dla nas wszystkich na, na ten poniedziałek magiczny? O, osiem denarów, czyli zaczyna się od pracy. osiem denarów, dziewięć, dziewiątka, czyli ym, kwiaty, bukiet. No i mamy tutaj Marionettę and Dust Bunny, która ma być inspiracją dla nas jutro i mówi, że dopasowanie jest nudne, bądź sobą zaciekle. Myślę, że to y, rzeczywiście nie, nie, mm, może jutro dobrze by było, żebyśmy po prostu nie próbowali, nie próbowali też się dopasowywać do innych, chodzić na jakieś kompromisy i, i podporządkowywać się innym osobom w naszym życiu. Ym, tylko byli po prostu sobą, tak? Mówili, co czujemy, mówili i robili, co chcemy, yy, zgodnie z naszymi wytycznymi, zgodnie z naszymi zasadami. Tego dotyczy właśnie karta inspiracji na jutro. Ósemka denarów. Słuchajcie, ósemka denarów, no to jest karta pracy, no wiadomo, no poniedziałek się zaczyna zawsze. Poniedziałek to jest pierwszy dzień roboczy, więc wiadomo, że będzie się też kojarzyła nam z pracą, z wysiłkiem w pracy, z obowiązkami, z nadgodzinami w pracy, z jakąś systematycznością, z sumiennością. Ponadto na pewno też mówi o takiej codziennym, takim rutynowym krzątaniu się w domu, czyli jakichś porządkach, jakąś walką z bałaganem, z zaprowadzaniem ładu i czystości w mieszkaniu na przykład, czy w domu, tak? Karta też mówi o takich rzeczywiście sprawach mocno przyziemnych, więc y, możemy jutro y, odkurzać nasze stare książki, robić porządki w dokumentach, y, czyścić na przykład szufladki, w których mamy jakieś, jakieś papiery, no właściwie to takie, takie różne rzeczy, nie? W każdym razie, w każdym razie karta mówi o pewnym talencie, o jakimś zdolności, o nabieraniu jakiegoś doświadczenia podczas jakiejś tam pracy. W każdym razie ta praca będzie wiązała się z jakimś tam naszym wysiłkiem, z, z czymś, w co musimy włożyć jakąś tam energię, nie? Więc dzień, no jak co dzień, poniedziałek zaczynamy od jakiejś tam roboty, nie? Tutaj trzeba też będzie jutro poświęcić się pewnej dokładności, nie? Byciu dokładnym, jeśli chodzi o, o te, o te właśnie pracowanie nasze. No i kochani, karta bukietu. Karta bukietu jest pozytywną kartą w, w talii Lenormand. I ona mówi tutaj w połączeniu z tą kartą, że będziemy z tego zadowoleni po prostu, tak? Z tego, co zrobimy. Może niektórzy też dostaną jakąś premię, podwyżkę. Może tutaj rzeczywiście ta praca nasza, ona nie będzie, może włożymy w nią jakąś tam energię, jakiś wysiłek wytężony, ale ona będzie dla nas nie tyle obowiązkiem, co przyjemnością, tak? Zrobimy to z przyjemnością, bo po prostu będziemy być może chcieli, tak? Pewnie niektórzy tak będą mieli, że będą po prostu chcieli, ale nie będą czuli tego jako takiego musu, tylko raczej jako zrobienie czegoś dla siebie, czy to z przyjemności, czy to po prostu z, z tego tytułu, że zwyczajnie, zwyczajnie chcemy. W każdym razie karta, karta bukietu mówi też o prezentach, mówi też, daje nam pewnego rodzaju pocieszenie, tak? Daje nam taki pozytywny, pozy-, pozytywną energię w nas taką może tchnąć, nie? W każdym razie możemy też dostać jakąś miłą um, odpowiedź na nasze pytanie, tak? Więc tutaj taki, taki dzień może nam się kroić. Poza tym mamy tutaj, pamiętajcie, królową, damę, przepraszam, ja zawsze królową, damę pik, która może mówić o tym, że jutro też będziemy mieli do czynienia z osobą, która będzie potrzebowała naszego jakiegoś takiego wsparcia. Ona może nam sprawiać problemy, może być troszkę marudna, troszkę taka cierpiąca i trzeba będzie po prostu z nią porozmawiać i dać jej chwilkę i dać jej dobre słowo. Dać jej po prostu dobre słowo. Tak uważam. Kochani, jaka jest, jaka, jaki jest na jutro wibracja? A otóż mamy jutro czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego, więc dzień będzie sprzyjał wszelkiemu rodzaju porozumieniom, ugodom i wszelkiemu rodzaju podpisywaniu na przykład umów, które oczywiście mają być intratne dla nas. Przebaczaniu, byciu takim troszkę wolniejszym w działaniu, nic na szybko, tutaj jakby nie róbmy niczego jutro w pośpiechu, nie? No. W każdym razie sprzyja też cierpliwości, czekaniu na coś, tak, w spokoju, sprzyja rozsądnemu podejściu do problemów, a także nabieraniu, odzyskiwaniu może bardziej energii, nie? Trudności, jakie możemy jutro mieć, co możemy napotkać. Ktoś może wobec nas nadużywać władzy, ktoś może robić taką gównoburzę, czyli wiele hałasu o nic, nie? Z igły widły po prostu. Ktoś może też podejmować jakieś niedojrzałe decyzje. Zwróćmy tutaj uwagę też na naszych przełożonych w pracy, bo, bo być może im odbije, nie? Mogą, możemy jutro też mieć trudności z ludźmi, którzy będą wobec nas wymagali o wiele więcej niż tak naprawdę jesteśmy w stanie wykonać, nie? Może, może być też taki dzień, w którym trudności będziemy mieli, bo dzieci na nas będą coś wymuszały, nie? Jakieś tam dodatkowe prezenty, czy loda, czy, czy na przykład lizaka. Zwróćmy też uwagę na to, żeby nie dać się jutro wykorzystywać przez innych, bo mogą nas wykorzystywać do swoich własnych celów, takich, w których tak naprawdę te cele mają taki no, negatywny wymiar, nie? I zwróćmy też uwagę na rygor i dyscyplinę, czy przypadkiem ktoś nie będzie nakładał na nas dodatkowych, dodatkowych obowiązków związanych z tą pracą, bo on tak chce, po prostu ma takie widzimisię, nie? Kochani, jak pokonać to wszystko? Przez pewność siebie i taką niezależność, tak? Nie pozwolić sobie na to. Byciu asertywnym na pewno, poprzez uśmiech, optymistyczne i pozytywne nastawienie jak najbardziej i trzeba być dobrym, nie? Jeżeli my jesteśmy dla kogoś dobrzy, to to dobro do nas, do nas wraca i ci ludzie też mogą, jeśli będą tak negatywnie do nas jutro nastawieni, co niektórzy, to rzeczywiście też mogą od nas dostać taką pozytywną energię w postaci uśmiechu na przykład i już jemu się dzień również poprawi. Pamiętajmy jutro o tym, żeby też nie chodzić na zbytnie kompromisy, tak, żeby nie ulegać, można się dopasować oczywiście, można gdzieś tutaj jakiś kompromis zawrzeć, czy jakąś ugodę, tak, ale nie za bardzo, żeby nie zrobić sobie krzywdy, bo dopasowanie jest nudne, oczywiście, nie trzeba się zawsze dopasowywać i do wszystkich dopasowywać, bo czasami, czasami po prostu trzeba, tak jak ja zawsze to mówię, być zdrowym egoistą. No i być zaciekle sobą, tak? Mówić to, co się myśli, być sobą, nie próbować się, nie próbować się zrobić kimś innym na potrzebę chwili, czy na potrzebę tego, że ktoś ma takie oczekiwania. Kochani, z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie, zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia, pa pa.